Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak stuningowałem sobie kierunkowskaz. No niestety te kierunkowskazy, jakieś Chińczyki, które kupiłem, nie świecą za mocno. I diagnosta mówił, że też tak słabo. Ja co prawda tym motocyklem nie jeżdżę po ulicy, ale no, uznałem, że można być troszkę bezpieczniejszym, jeżeli te światła faktycznie świecą solidniej. Tutaj wydaje się, że jest nie najgorzej. Całkiem, całkiem to wydaje się świeci, ale niestety to jest przy sztucznym oświetleniu. No i patrzymy na lampę z bliska, tak? I zobaczcie sobie, jak wszystko jest jasne, tak? Podciągnięte są, jasność jest podciągnięta obiektywu, żeby to było widać. No i tak, lampa cała prześwietlona, podłoga też prawie świeci. No szału nie ma niestety, tak? Więc uznałem, że rzeczywiście trzeba coś z tym zrobić. I stuningowałem sobie kierunkowskaz właśnie diodkami mocy. Zaraz Wam pokażę co i jak, jakie elementy. Jeżeli jesteście zainteresowani tam dokładniej, żeby to opisać schemat, jak połączyć to, jak to działa, to dajcie znać w komentarzach, coś tam sklecę taki filmik Wam. No, tak jak widać, po ściągnięciu z owiewki to jest coś takiego, taki kierunkowskazik. Słuchajcie, on tam niby ma jakieś homologacje, jakieś coś tam, ale te Chińczyki to tam wszystko napiszą, żeby tylko sprzedać, nie? Natomiast mówię, jeżeli chodzi o ilość światła, no to, no to tu jest słabo. I zdecydowałem się, że coś tam trzeba z tym zrobić. Oczywiście tam na, ja nawet nie patrzyłem do niego do środka, nie wiedziałem jak tam z miejscem, ale uznałem, że coś tam nakombinuję i, i jakoś się uda. No i, i się udało. Zobaczycie zresztą zaraz. Dobra, i teraz tak, tak to wygląda w środku, czyli mamy po prostu płytkę z diodkami, jest ich sporo, co sugerowało, że będą świecić nie wiadomo jak, no ale niestety tak nie jest. Więc tak, trzeba to było odlutować, także mnie nie interesuje sama obudowa z kabelkami. Do tego mamy mój zestawik, czyli trzy diody mocy, stabilizatorek napięcia i rezystor. Diody łączymy szeregowo. Są to diody mocy w kolorze pomarańczowym już, wersja Amber. Trzy watówki, takie jak tutaj widzicie. To jest przykładowy opis z oferty z internetu. Stabilizatorek ośmiowoltowy, jednoamperowy. Oczywiście wszystko jest tak dobrane, żeby mieścić się w granicach parametrów tych urządzeń, tak? I rezystor zwykły, najzwyklejszy. Tutaj go troszkę przegrzewamy, ale to nie ma problemu, bo używamy, przecież my pulsujemy, nie świecimy cały czas, nie, nie płynie cały czas prąd przez nasz, przez nasz opornik. I tak to wygląda. To taki zwykły na pająka, to jest cztery elementy, pięć, nie trzeba jakiejś tam strasznej kombinacji robić. Zresztą to i tak wszystko było, miało być testowe, ale całkiem fajnie wyszło. Ja tam sobie to wszystko później podkleiłem klejem na gorąco, tak jak skleiłem całą budowę, więc to wszystko się fajnie trzyma. I tutaj jest teścik na zasilaczu, jak to wygląda.
Czyli tak jak widzicie, po lewej stronie na zasilaczu mamy pokazane, jaki prąd płynie przez diody i tam mamy około pół ampera. One są do zero przecinek siedem ampera, więc tu bez problemu mieścimy się w granicach. Jeżeli by się przegrzewały, to ten prąd by rósł nam szybciutko, tak? Bo wtedy mm, spada ich napięcie przewodzenia. Tu widać, że bez obudowy było tam zero, powiedzmy czterdzieści, tam pięć, a w obudowie jest zero przecinek pięć, czyli wiadomo, troszkę bardziej się grzeją w obudowie, troszkę gorzej im idzie oddywianie ciepła. No ale to jest, mamy duży zapas. I tak jak mówię, my mrugamy, więc to nie ma się czym, czym za bardzo stresować. Ok, to tak to wygląda. No wydaje się, że świecą całkiem fajnie, tak? Dosyć mocno. I teraz będzie porównanie starego kierunkowskazu z nowym. Zobaczycie sobie, jak to, jak to się przedstawia jak na żywo. O, proszę bardzo. No i tak to wygląda. No różnica jest, słuchajcie, dramatyczna, tak? Więc ten stary to, to, to on tam żarzy się. No, sam się nie spodziewałem, że, że tak yy, dramatyczny będzie efekt, no ale no niestety. Czyli rzeczywiście, no te kierunkowskazy są po prostu słabe. No, ja na to nie zwracam uwagi. Zresztą tak jak mówię, ja tam po ulicach rzadko jeżdżę akurat tym motocyklem, więc to nie, nie miało większego znaczenia, ale przy okazji samej sytuacji, jaka wyszła, no to stwierdziłem, że się, że się pobawię. No i zobaczcie sobie, ten wygląda, czyli tak jak było na początku, niby świeci całkiem sympatycznie, ale mówię, w świetle dziennym, no to, to tam jest katastrofa, tak? Tu widzicie, pięciowatowa żarówka jest w przednim reflektorze, czyli jak to jest tam mocno podciągnięte te kolor, żeby tamten kierunkowskaz było widać. No a ten z kolei, że no to aż przepala obraz, tak? Więc nie widać w ogóle coś w środku, tam w okleinie czarnej widać, że są te trzy diody i się świecą. No to sobie popatrzcie, jak to wygląda. No i jeżeli chodzi o kąty, rzecz jasna, to tu jest rewelacja, tak? Dzięki temu, że ułożyłem te diody, jedna do przodu, druga powiedzmy na bok, trzecia do tyłu, delikatnie zagięte, no to operują we wszystkie strony i zarówno góra, dół, jak i przód, tył. Bałem się nieco właśnie, jak to będzie z przodem, czyli czy patrząc od frontu na motocykl będzie widać ten kierunkowskaz, bo jednak diody, wiecie, mają jakiś tam kąt świecenia, nie świecą dookoła, tylko tam powiedzmy sto ileś stopni, czasem pięćdziesiąt stopni, zależy jaka dioda, jaka soczewka na tej diodzie. Ale dzięki temu, że tą jedną dałem też bardziej do przodu, tak jak widzicie, elegancko z przodu bardzo mocno to widać. Nawet będąc po przeciwnej stronie nieco motocykla, dalej widać ten kierunkowskaz, także jest bardzo mocny. I tak samo góra-dół lekko też bez problemu. Bardzo dobra widoczność samego światła.
Ja oczywiście mam tam jeszcze swoje te światełka dzienne i ogólnie jeżdżę na nich, tak? Także w ciągu dnia, powiedzmy, jak włączam kierunkowskaz, to i tak mrugał naprzeciwko, na zmianę razem ze światłem dziennym. Więc powiedzmy, że to jakoś tam może i było widać, że światło mrugały, tak białe. No ale w nocy już, czy tam jak było szarzej, przełączałem sobie, wyłączałem te dzienne światła, żeby nie razić innych użytkowników drogi, no to wtedy już faktycznie z tym kierunkowskazem, z tymi kierunkowskazami ogólnie wtedy było, było kiepsko. No a teraz to zupełnie, zupełnie inaczej wygląda, tak. Przy tym to w ogóle widać, że w bramie aż na podłodze się odbija światło, także tam w ogóle jest bez porównania. No tu troszkę przyciemniłem troszkę jasność obiektywu, żeby było lepiej widać same światełka. To sobie tam popatrzcie jeszcze. O, i tu faktycznie tam pozycja jest taka pozycja, tak. Te diody, wiadomo, białe są bezpośrednio skierowane w ekran, w obiektyw, więc dlatego też tak to wygląda. No ale tutaj też widzimy od razu, jak mocno świeci kierunek, tak? Aż pomimo, że obraz jest ściemniony, na bramie świeci, na podłodze aż też go widać. Także jeżeli jesteście zainteresowani i chcecie, żeby tam Wam jakiś schemacik wrzucić, jakiś filmik ze schemacikiem, z tym, jak to tam ładnie sobie polutować, w jaką stronę, co i jak, pomierzyć, posprawdzać, czy nic się tam właśnie nie dzieje niedobrego z elementami na dłuższą metę, no to w komentarzu napiszcie, ja tam może się postaram coś wrzucić, jeżeli tam będą jacyś zainteresowani. Trzymajcie się, cześć!